Cześć, z tej strony Tymotka. Dzisiaj gramy w trzydzieści pytań, to czy to. Przyszłość czy przeszłość? Przyszłość. Dużo bardziej przyszłość. Jest widoczna przewaga, bo jednak przy, przyszłość. Rodzina czy życie? A nie wiem. Dobra, na ślepo. <laughs> Nie no, żartuję. Rodzina. Moda czy miłość? <laughs> Proste. <laughs> Nie no, to dla beki powiedziałem. Przyjaźń czy samotność na zawsze? Przy... Kto woli samotność? No o. X D. Dobra. Jeden prawdziwy przyjaciel czy wiele fałszywych? Jeden prawdziwy. O, no od jeszcze więcej. Sława czy rodzina? No, no, bez dwóch zdań. Kto woli sławę? Dziewczyna czy chłopak? Oj, ale nie wiem, o co chodzi. Dziewczyna czy chłopak? Jakby zależy, chodzi o przyjaciela, czy... Nie wiem, o co chodzi, a więc dam chłopak, bo jestem chłopakiem. Dom czy hotel? Chyba dom. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Yy, pupil czy multimedia? Multimedia. <laughs> Nie wiem czemu. E, ej, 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 co to za pytanie? Omijam. Nie mam pojęcia, tak samo. W YouTube, kto woli Facebooka? Koc czy kołdra? Oj, no, kołdra. Basen czy jezioro? Basen. Ciepło czy zimno? Ciepło. <laughs> Dobro czy zło? Oj, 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 zło, dobro, dobro. Kot, nie no, pies, kto woli kota? Chomik czy aligator? Chomik. Quiz czy tele... Quizy czy telewizor? Hmm, telewizor. Komputer czy laptop? Komputer. W miarę wyrównania, ale niestety tablet czy telefon? Telefon bardziej poręczny jest. Lalka czy miś? Miś. Taki pluszowy jest najlepszy. Poduszka czy ja, jasiończek? Poduszka czy ja... Poduszka. Pchły czy kleszcze? Pchły. Bo od kleszczy można dednąć. Szkoła czy zabawa? Nie no, zabawa! Co szkołę lubi? Odklejka dla tych dwóch tysięcy stu dwudziestu ośmiu. Słodycze czy warzywa? Mm.
<laughs> Jestem w mniejszości, lub ja strasznie marchewki lubię tylko z tego powodu. Być kujonem i mieć wiele przyjaciół, czy być mądrym i nie mieć przyjaciół? Naciśnij jeden lub dwa. Być kujonem. Nienawidzę być kujonem. Bez szans. Nienawidzę być kujonem. Totalnie. Dostawać sześć, czy dostawać jeden? No, sześć. Czy zależy? Spodnie czy bluzka? Zależy, czy ma być markowa, czy nie. Jakby mi obojętne, bluzka. Bluzka według mnie ważniejsza. Góra czy dół? Dam góra, <laughs> ale nie wiem, o co chodzi. Piwnica czy strych? Eee, chyba piwnica. Nie? Okej. Powiedziałem na sporo pytań. Tylko na to nie odpowiadam, bo równo. No. No i nic. No to jest wszystko. Na, na pewno trzydzieści pytań odpowiedzone. odpowiedziane. To dzięki, to dzięki za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia. Cześć.